Drodzy uczniowie, których łączy wyjątkowa postawa waszego patrona Janusza Korczaka, który mówił: dzieci rodzą się ze skrzydłami, a nauczyciele pozwalają rozwinąć te skrzydła. Chciałbym wam życzyć super imprezy, współzawodnictwa na najwyższym poziomie fair play, abyście rozwijali swoje pasje, talenty, a szczególnie na Korczakiadzie, Spartakiadzie sportowej w ramach akcji Asy Sportu waszej szkoły PSP nr 2 w Kluczborku. Bawcie się dobrze i do zobaczenia.
Cześć! Już 28 maja 2024 roku w Publicznej Szkole Podstawowej nr 2 imienia Janusza Korczaka w Kluczborku odbędzie się Korczakiada Spartakiada.
Zaproszone szkoły korczakowskie w ramach Asów Opolskiego Sportu będą rywalizowały w duchu walki fair play.
Wybierz sport, bo sport to nie tylko aktywność fizyczna, to twoje wyzwania, twoje cele, motywacja, wiara we własne możliwości, talenty. To twoja pasja, to także wielkie emocje, to zwycięstwa, ale też porażki. To kształtowanie twojego charakteru, to poznawanie nowych przyjaciół, to zasady fair play, to samodyscyplina. Nie bój się marzyć, rozwijaj skrzydła, leć wysoko, zaangażuj się, wybierz sport. Czekamy właśnie na Ciebie i na Twoją szkołę!